Posiedzenie Rady Kobiet odbywa się w pięknej placówce w Urzędzie Marszałkowskim w Gorzowie Wielkopolskim. Pierwszy temat 5D, czyli będziemy głosować stanowisko, które już zaakceptował pan marszałek. Ono musi przejść uchwałą, żebyśmy mogli je dalej przedłożyć. Da to możliwość podstawy prawnej do tego, żeby można było tworzyć Rady Kobiet w województwie lubuskim, ale w całej też Polsce.
Od początku mówiłam, że te 20 kobiet to jest ogromny potencjał i to się już, ja mam wrażenie, że się już wylewa. Tak wiele się dzieje, tak wiele spotkań, tak wiele różnych inicjatyw. Myśmy dobrze nie zaczęły, a już tak wiele się wydarzyło. Czuć taką ogromną, pozytywną energię, energię kobieta do kobiety, dla kobiet. Więc ja uważam, że jest super.
To nie jest tylko spotykanie się, to jest też praca po godzinach, to jest praca w zespołach. Dużo komunikujemy się zdalnie, ponieważ część osób jest z południa, część z północy. Jesteśmy zarówno z obszaru, tak jak ja na przykład reprezentuję organizacje pozarządowe i grono sołtysek i sołtysów. Są dziewczyny, które są i z samorządu, i z prywatnych przedsiębiorstw, z prywatnego sektora. Są reprezentantki nauki. Także jest to bardzo zróżnicowane, różnorodne grono.
Wydaje mi się, że po pierwsze musimy doprowadzić mimo wszystko do tego, aby zniwelować wszelkie różnice wynikające z tak zwanego śliskiej podłogi i szklanego sufitu. I to nie tylko w sferze płacowej, czy w sferze dostępności do wszystkich stanowisk i obejmowania funkcji, ale przede wszystkim także do równego traktowania i używania w pełni feminatywów. Mieliśmy dobre położenie i dobrą strukturę w zakresie obejmowanych funkcji, ale proszę dzisiaj przyjrzeć się, jak wygląda obejmowanie stanowisk. Najwięcej jest sołtysek, najwięcej jest dyrektorek szkół, przedszkoli. Natomiast jeżeli byśmy obejmowali spółki Skarbu Państwa, to niestety jest nas coraz mniej. Jestem bardzo dumna, że na mojej uczelni kobiety pełnią funkcje nie tylko pełnomocniczek, nie, są prorektorkami i to dość ważnych na stanowiskach, czego nie ma na innych uczelniach. I uważam, że te dyskryminacje w zakresie wyrównywania i zatrudniania, obejmowania stanowisk, osiągania stopni i tytułów naukowych, pełnienia wysokich funkcji w spółkach Skarbu Państwa, w spółkach też i na funkcjach i stanowiskach samorządowych, czy też administracji, służby cywilnej, to byłoby to w pełni wyrównane. Niestety te wszystkie nierówności jeszcze występują i z tym musimy sobie poradzić.